Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam odcinek, no specjalnie taki dla tych osób, które piszą dawaj klucze, no bo po prostu oni myślą, że ja widzów okłamuję i klucze nie daję. A czekaj, coś ktoś do mnie napisał na Messengerze, dobra. No i po prostu myślą, że ja nie daję ich tym kluczy, ale ja daję klucze, no bo po prostu to nie jest tak, że nagram odcinek, powiem kto chce klucze, to niech się zgłasza w komentarzu. Chodzi o to, że no nagram pierwszy odcinek, kto chce, niech się zgłasza w komentarzu. I potem w następnym odcinku gadam, żeby napisali swój nick w komentarzu te osoby, które grają na tym serwerze i jak zobaczę, że są online albo same do mnie napiszą, to wtedy dam im te klucze. No i po prostu teraz tak samo zrobię. Teraz ten odcinek nagrywam i ludzie, które chciały te klucze w poprzednim odcinku, niech tutaj napiszą pod tym odcinkiem swój nick i wtedy jak zobaczę, że będą online albo same do mnie napiszą, wtedy dam im klucze. A kluczy, wiem, że tu szyby nie ma. No a kluczy mam sporo dosyć. No tak pół na pół mam ich. Zwykłe i dobre to są jakby co. W ogóle setów bym musiał rozdać, bo mam ich od cholery dużo. Ale już dzisiaj trochę rozdałem. No z tego shulker boxa było. No. I tak sobie tutaj żyję na tym serwerze. Też na Discordzie dużo gadamy. Nikodem to z tego pingu to codziennie ma dużo na tym serwerze. Nie wiem, co on ma z netem. O, w ogóle pomieszczenie do główek nowe zrobiliśmy tutaj. O, to są moje głowy. Głowy Kamilowatego. Głowy Denikodem. Głowy graczy administracji. Dekaczka nie wiem, czemu ma tu głowę jakąś nie administracji, lecz no na razie niech będzie. Jak da sobie swoją główkę ten Paweł, moderator. O, ktoś kupił. O, głowę smoka ktoś kupił za 150. O. No i git. To mi się podoba. Szybko kasa leci, już mam 20 tysięcy ponad. Nikodem w ogóle jakiś basen zrobił. Jeszcze jakiś mój brat. Dobra, nieważne. Tu jeszcze jakieś itemki zostały. No i po prostu... Dobra, teraz możecie dawać, bo po prostu tam się skupiliście bardziej na kluczach, nie o propozycjach. Bo jak były jakieś propozycje, to były takie, że było ciężko je zorganizować. Dajcie takie propozycje w miarę na ten serwer, żeby można było coś zorganizować. Bo serwer ma 50 slotów graczy, dziennie jest minimum do ponad 20, ale potem już się zmniejsza. To jest tylko liczba osiągalna, gdy są lekcje. Tak zawsze z rana jest. Jest po 20 parę graczy. No teraz jest akurat 13, no to dajcie pomysł, żeby na przykład jakąś propozycję, co mogę nagrać z tego serwera. O, ktoś dostał bana za cheaty w ogóle, jakiś tam, jakiś typ, dobra, nieważne. Ale dobrze, za cheaty dostał bana, no to za to szanuję, no bo po co tu takich cheaterów, za dużo ich jest.
Taki młody koks, ale dobra, nieważne, bo to już ten temat, no, minięty jest jak dla mnie. Na YouTubie nie będę się wypowiadał, bo się wypowiadałem na The Nikodema Live'ie. Lecz nie będę się powtarzał. Szkoda na niego słów. O, zobaczymy, czy X-Ray miał. On chce. Dobra, zrobimy taki prezencik dla graczy słabszych. Chłop ode mnie kupił główkę i dostał bana za flya, bo on rangi nie miał. Ja pierdzielę, co oni robią. Dobra, damy na spawn na te rzeczy. Chłop ode mnie kupił główkę za 150. I bana dostał. Czekajcie, bo pani mnie na lekcję dodawała. Dlatego taki cichy byłem, bo nie wiedziałem, o co chodzi. Ktoś do mnie dzwoni. Jakby co, sorry za to. Dobra. Ale i ty zabrali. Dobra, włożymy taki mały prezencik ode mnie. Niech mają. O, odbierzemy sobie 10 dolarków. O. No. Więc to w sumie na tyle w tym odcinku. Chciałem tylko odcinek nagrać o tych kluczach, że osoby niech tam napiszą swój nick i wtedy dam te klucze. Bo głównie o to mi chodziło, żeby nagrać, bo propozycji nie miałem na odcinek żaden i żadnego pomysłu, więc niestety no taki odcinek taki byle jaki, ale no chociaż jest, bo ludzie się pytają, czy kiedy nagram odcinek, nie wiem, co im tak zależy, ale te odcinki mi się zdaje, że są nudne. Lecz dobra, jak im się podoba, no to w sumie spoko. Dzięki w sumie za to. I no, do następnych odcinków. Trzymajcie się. Cześć.